Jedna uwaga, czy jedna sugestia, to, że mówię Wam o tym, że zależy nam bardzo na tych efektach u dzieci, nie oznacza, że wszyscy nasi uczniowie będą, że wszyscy na pewno będą mówić, albo że wszyscy na pewno, nie wiem, osiągną poziom edukacji, nie wiem, <laughs> bycia studentem Uniwersytetu Medycznego, bo trudno powiedzieć, jaki jest potencjał rozwojowy danego dziecka i są takie dzieci, u których największym sukcesem edukacyjnym w życiu będzie ukończenie szkoły podstawowej, dla innych to będzie ukończenie szkoły średniej, a i dla jeszcze innych to będzie zrobienie doktoratu. Nie wiemy na tą chwilę, więc też, żebyśmy mieli taką jasność i pewność w naszym sposobie myślenia i funkcjonowania, przyjście do naszych placówek Spektrum, czyli przedszkoli w Poznaniu, w Wirach, czy do szkoły w Wirach, czy niedługo do przedszkola w Turku, nie oznacza, że zdarzy się na pewno cud i wszystkie nasze przedszkolaki, a potem uczniowie, że będą tutaj specjalistami IT w Stanach Zjednoczonych. <laughs> Fajnie by było i <laughs> oczywiście mam ambitne marzenia, ale musimy patrzeć realnie, więc realne patrzenie, takie patrzenie przez pryzmat doświadczenia, umiejętności wiedzy, czy też po prostu wychowania nawet mojego własnego dziecka ze złożoną niepełnosprawnością, mówi, żebyśmy my jako rodzice i nauczyciele i terapeuci mieli wspólne cele i wspólny sposób myślenia o wspieraniu osób w spektrum autyzmu. Są takie dzieci, dla których osiągnięciem, takim ogromnym osiągnięciem będzie nauczenie się pisać drukowanymi literami i nic więcej. I po prostu taki będzie pułap możliwości danego dziecka. Natomiast będą takie dzieci, które będą miały najwyższą punktację z, nie wiem, egzaminu maturalnego. Zatem wszystko zależy od indywidualnych możliwości dziecka, a w naszych placówkach celem jest to, żeby wydobyć potencjał rozwojowy dziecka. Te jego największe możliwe dla danego dziecka możliwości. A każde jedno dziecko z zaburzeniem rozwoju ma zdecydowanie inny ten pułap możliwości. Ale o tym sobie zawsze rozmawiamy z rodzicami na konsultacjach, żebyśmy mieli wspólne cele, żebyśmy tak samo, w ten sam sposób rozumieli właśnie edukację naszych dzieci w spektrum. A przy okazji wam tutaj pokazuję, nie wiem, czy będzie widać, bo kurczę, tak słońce świeci, ale nasza szkoła w Wirach jest w takim bardzo zielonym miejscu. Teraz już wprawdzie na polu nic nie rośnie, ale jeszcze do niedawna tutaj było <laughs> bardzo zielono i tak bardzo, bardzo uroczo.